Halo, halo, dzień dobry w klubie Młodego Hondziarza. Na koniec tego wideo rozlosujemy zniżkę na olej, a więc oglądajcie do końca. 7000 km, Honda Civic Type-R. Trola, warto czy nie warto? Kupiłbym jeszcze raz, czy nie kupiłbym jeszcze raz? Przejechałem te 7000 km przez rok czasu, więc to nie jest jakiś wysiłek, ale dla nas jest to taki samochód trochę marketingowy, którym się trochę bawimy, trochę robimy zdjęcia. Ale do rzeczy. Jedziemy sobie tam ustawowe 70 na 70, jakiś tam półkorek taki ruchomy przed nami, więc mam 5 minut, żeby Wam opowiedzieć. Żeby usystematyzować wypowiedź, to odniosę się do trzech trybów jazdy, które są w tym Type-R. Możecie wybrać między Comfort, co właśnie polecam na takie drogi jak przed nami, czyli na polskie normalne drogi dziurawe. Jedzie się jak każdą jedną osobówką. Tak naprawdę możecie z zalet włączyć szósty bieg przy 60, zrzucić poniżej 2000 obrotów. Macie miękki, komfortowy samochód, a jeżeli nie chce Wam się zmieniać biegów i chcecie wcisnąć gaz, to ten samochód dosyć zacznie też przyspieszać i reagować. Ja oczywiście nie mogę dalej cisnąć, bo tu jest już dziurawo, krzywo, jak to w polskich wiejskich klimatach. No i to tyle. Tryb komfort jest do komfortowego bujania się, do jeżdżenia po mieście, może nawet po równych trasach, jakieś takie klimaty. Normalny samochód. Tak jakbyście kupili normalnego Civica albo jakiegoś tam, nie wiem, coś w stylu nudnego pojazdu do jeżdżenia na wakacje i po mieście bujania się i tak dalej. Kolejna rzecz. Sport. Zmieniło się ociupinę oświetlenie, zmieniła się charakterystyka zawieszenia, co jeszcze ważniejsze. To jest taki tryb użytkowy tego samochodu. W tym trybie chyba przejeździłem najwięcej z tych 7000 km, oczywiście pomijając polskie drogi. A jeździliśmy po międzynarodowo, jeździliśmy po Niemczech, po autostradach, jeździliśmy po Polsce po autostradach, jeździliśmy po Polsce po zwykłych drogach. Jeździłem po dziurawej czeskiej Pradze, która po prostu powinna chyba dostać jakąś nagrodę za dziurawe drogi albo ekstra z Unii Europejskiej dotacji, żeby to w końcu zrobili, bo syf mają straszny. To jest tryb, w którym będziesz jeździł 240 na godzinę. To jest tryb, w którym będzie to auto najlepiej się czuło. To jest tryb, w którym przy 240 zużyjesz 18 na 100, umówmy się od razu. Aha, bo w trybie komfort, jak będziesz się bujał po mieście tak normalnie, to zużyjesz tam 8,5 albo 9 litrów. Natomiast w trybie sport jeżdżąc 160, 180, 240 i powyżej, bo samochód rzeczywiście do odcięcia idzie 274, tak jak pokazują w instrukcji.
Oczywiście jeździliśmy po Niemczech, tylko i wyłącznie tyle. Zobaczcie, że jest 50 na godzinę, ja nadal jestem na piątce i oczywiście, że to jest tylko dla filmu i tak można, nie można, ale generalnie tak zrobimy. Ten samochód daje radę. Tryb sport, wracając do trybu sport. Tryb sport, petarda. Optymalny samochód, bardzo fajnie trzyma się po zakrętach, jest już sztywny. Nie ma problemu z tym, że ten samochód na zakręcie wyprzedzasz 240 jakąś ciężarówkę i nagle ci gość tam Skodą Fabią zajeżdża drogę, a ty musisz wyhamować i cię po prostu znosi na bandę. Nie ma w ogóle takiego stresu. Nawet jeżeli będą tam hopki, to ten samochód ci to wybaczy, wybierze i bardzo fajnie się zatrzyma. Jesteś naprawdę spokojny, możesz zasuwać 240 czy ile ci tam się podoba, oczywiście tam, gdzie wolno, bo tam, gdzie jest 90, no to bez sensu. Ale fajna dziewczyna w Astrze siedziała. Tinko, kocham cię. Oczywiście i to jest tak, że tryb sport ma również takie zalety, że zmienia zawieszenie, zmienia trochę chyba też mapy wtrysku. Zasuwa niemiłosiernie. Żadna Skoda Octavia, żadna Skoda Superb, ba, nawet żaden bus mnie nie wyprzedził. Wyprzedziła mi tylko jedna karetka na autostradzie, bo puściłem, bo był korek i karetki musiały jechać i karetki puszczamy, niezależnie czy jedziesz Porsche, czy busem, czy tirem, karetki, patrzcie w lusterka na litość boską i puszczajcie. Czy warto jeździć w trybie sport w Polsce? No i tak i nie. Generalnie nie warto, bo nie wolno w trybie sport jeździć w Polsce, bo wszędzie jest 90 albo tam 110 czy tam 130 i to jest masakra i to jest koniec przyjemności z podróży, a tryb sport zaczyna się powyżej 200 na godzinę, bo ten samochód ma lotki, spoilery i te lotki i spoilery zaczynają robić robotę powyżej 200 na godzinę. Wtedy ten samochód się naprawdę przykleja do drogi, jest dociśnięty i ma to wszystko sens i jest potrzebne. A przy 110 czy 120 to nie, to kup sobie cywilnego Civica i tym jeździ i po prostu wystarczy i będzie wszystko zgodnie z planem. Zatem tryb sport tak, ale do dużych prędkości i do autostrady. A w Polsce nie można? Nie, nie można. W Polsce jak będziesz jeździł 130 czy 180 czy 200, to co chwilę będziesz hamował, bo ci jakiś tir zajedzie, bo jakiś gość SUV-em będzie się z tobą ścigał, Toyotą, nie wiem, RAV4 albo inne hity. No przecież nie będziesz pałował Civica Type-R od każdych świateł tylko po to, żeby gościowi w Phaetonie dieslu, z którego się dymi jakby papieża wybrali, że go wyprzedzisz. No to nie o to w tym chodzi. To jakby, a przynajmniej może ja jestem zresztą za stary, może młodym właśnie o to chodzi, żeby pałować spod każdych świateł. Boże, nie pomyślałem o tym. No dobra, ale jeżeli jesteś za stary i nie o to ci chodzi, żeby pałować spod każdych świateł, To w Polsce Civic Type-R jest takim sobie pomysłem. W trybie sport jest jedna fajna rzecz. Zobaczcie, jest teraz piąty bieg, widać to tam na... Ja to spróbuję trochę jakoś tutaj, poprosimy kamerzystę, dobra, widać. Piąty bieg, mamy włączony piąty bieg. I teraz jest tak, że ja za chwilę dla zabawy zrzucę powiedzmy na czwórkę, to nie będzie tak widać. Zrzucimy na trójkę. Zobaczcie na obrotomierz. Jak ja wrzucę trójkę, samochód sam przygotowuje, ile ma zrobić obrotów i te obroty potem przygotowuje do puszczenia sprzęgła i sam pięknie zabiera cię w następny bieg i w następny odcinek jazdy i tak to wygląda. Tryb sport. Tryb sport jest fajny, jest taki na co dzień, przy czym do jazdy na co dzień Civic w Polsce się nie nadaje, do jazdy po autostradach w Niemczech, jeżeli miałbym z Drezna do Chemnitz jeździć, super, polecam, Type-R jest petarda, będziecie zadowoleni, albo z Drezna do Lipska do pracy, gdybyś miał ze 100 parę kilometrów, Civic ma sens. W Polsce, tak żeby jeździć 50-100 kilometrów dziennie, nie ma sensu. Jest to samochód po prostu czysto zabawowy, marketingowy, tak jak w naszym wypadku, ale do codziennego jeżdżenia i sport to nie. No i oczywiście został jeszcze Type-R. Wtedy się wszystko zaświeci na czerwono, bo jak wiadomo, czerwone jest szybsze. Ja oczywiście będę gadał, ale wyłączę Type-R, bo to bez sensu jadąc 50 przez wioskę. Ale no to jest taki <laughs> taki model ustawienia, który naprawdę pozwoli ci każdą Skodę Superb wyprzedzić i wszystkie stare BM-ki, nawet te 3-litrowe z dieslem i tak dalej, które mają tam jakiś chip tuning albo jakieś tam inne agro elementy wyposażenia. No generalnie jest to samochód do zapalania, tak? I jeżeli włączysz Type-R, to nie ma zmiłuj się, to po prostu musisz cisnąć do 6000 obrotów, zasuwa 270 i radość polega na tym, że te 270 pojawia się w tym samym tempie, w którym Mazdy albo Matizy rdzewieją, tak? Czyli jakby no po prostu bzyk i już. Masz 270. Chcesz 270? Masz. Musisz oczywiście przycisnąć na piątce czy coś takiego, tak? Przytrzymać te biegi trochę wyżej, ale ten samochód po to jest. On po to bierze olej, że ma tak zrobiony cały system, że ma trochę brać oleju, ale ma zapalać, ma jeździć. Aha, no i to chyba tyle, tak? Włączasz Type-R, możesz się tam oczywiście bawić różnymi ustawieniami, jakieś tam wyważenia czego? Siły odśrodkowej, jakieś tam, oczywiście też są asystenci ruchu, asystenci pasa ruchu, jest tempomat aktywny, są jakieś takie różne parkingowe rzeczy, jest system stereo w miarę, ale chciałoby się więcej, tak naprawdę, jeżeli chodzi o stereo w tym samochodzie.
Mało powiedziałem o Type-R, bo Type-R to jest taki system chyba trochę na tor. No, po autostradzie to ja włączyłem to parę razy tak naprawdę, kiedy się ścigałem z jakimś gościem Phaetonem albo ktoś tam, albo z busem Ducato na przykład 3-litrowym, bo wiadomo, że busiarze dają radę, więc to nie ma zmiłuj się. I to jakby po takie rzeczy. I na przykład jak jest zakręt ten na A4 na Górę Świętej Anny jadąc od Wrocławia, to możesz też wcisnąć gaz do dechy, włączyć Type-R i wtedy tak naprawdę będziesz, umówmy się, jechał trochę szybciej niż te 90 czy tam 100, które tam wolno. Będziesz jechał 3 razy szybciej chyba, jeśli mnie pamięć nie myli. No ale gość Phaetonem cisnął, nie? I to jest do tego, ten model Type-R jest petarda. To się trzyma super po zakrętach górskich, to się trzyma przy bardzo dużych prędkościach po zakrętach na autostradzie. Natomiast do ścigania się spod świateł pewnie też, no ale naprawdę trzeba się ścigać akurat spod świateł. Zniżka na olej. Zniżka na olej. Kto obejrzał do końca? Nie, zniżki na olej nie będzie. Oczywiście, że nie będzie zniżki na olej. Co z tego? Ha, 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 śmieszne, że Hondy biorą olej. Chodzi o to, że rozlosujemy koszulkę. Napisz w komentarzu, czy byś kupił Hondę Type-R i dlaczego. Albo nie. Albo dlaczego byś nie kupił Hondy Type-R. Albo jaki sportowy samochód byś kupił. Albo napisz, że twoim 3-litrowym BMW to byś zrobił w ogóle porządek z Type-R i tak dalej. I że to czysty przypadek, że nikt przez ten rok nie zrobił porządku z Type-R na drodze. Oprócz karetki pogotowia. Jeździcie oczywiście bezpiecznie, jeździcie zawsze trzeźwi, uważajcie na siebie, na rodziny, patrzcie w lusterka, na litość boską, po prostu nikt nie patrzy na lusterka i nie tylko motocykle są wszędzie, Type-Ry są wszędzie. Patrzcie w lusterka, dobrych, miłych wakacji. Pa!